Siema, dziś wam pokażę, jak zrobić po prostu tekst. Taki łatwy. Musicie mieć tutaj odpalone models i wpisujecie tutaj T, E, X, T, H, R, E, H. Macie taki niewidzialny. Spawnujecie to i mamy po prostu takie coś musi być i powiększamy. Co większe i to jest jakby sign, rozbijamy drugie i mamy text label. I w te text label wpisujemy T, E. Idziemy tutaj, tutaj i rozwijamy kolejny tekst. Oj, tutaj piszę u was text here. Czekajcie, bo myszkę zgubiłem. Tutaj pyk. Sobie to back i na przykład wpisujemy takie coś. Pyk i mamy. Ja się z wami żegnam i gdybym zapomniał, zostawcie łapkę, subskrypcję i łapkę w górę. I tutaj macie moją grę Gallery of Markers, Markers 86. Tutaj macie wszystkie markery takie zmodyfikowane, podpisane. I ja się z wami żegnam.